Piąteczek, piątunio, lecimy. Pierwszy materiał z nawodnieniem. Najbrudniejszy i najcięższy chyba. Cyk. A, bo jeszcze ten jest. Lodówa do rozładowania. A to? Co to?
No podest, żeby ją ściągnąć.
A, bo ten, dobra.
<laughs> Taki dał gostek.
Okej. No dobra, rozładujemy maszyny i lecimy. No dobra, moi drodzy, pierwsze koty za płoty. <laughs> Plan jest taki, że tu będą te dwie skrzynki zasilające i stąd rozciągamy linię w tą stronę i dwie idą w tą stronę. Generalnie jest tak, że z przodu jak kopaliśmy tą studnię chłonną, to myśleliśmy, że jest głębiej troszeczkę <laughs> i próbowaliśmy sobie z przodu, nie? I proszę bardzo, <laughs> dodatkowa robota, no ale to zawsze tak musi być, nie? Także pierwsza linia już jest tak naprawdę z 8 dokończona, tam aż na sam koniec. Zaraz wam w ogóle pokażę plan. No co, wolno idzie, nie idzie jakoś tam szybko, nie wiadomo jak, bo to ciężkie diabelstwo. <laughs> A w ogóle włączyliśmy i mistrzunie <laughs> włączyliśmy maszynę, no i tak staliśmy sobie z przodu. Tutaj się reguluje wysokość, tam 20, 40, 60, my kopiemy na 40, odpalona maszyna, zagłębiła się, no i popróbujemy pchać do przodu i nie działa, a się okazało, że przecież do tyłu <laughs> trzeba jechać. Także no, taka od historia. A teraz pokażę wam jeszcze, pokażę wam plan, jak to w ogóle wygląda, bo pewnie nie widzieliście. Zuzia tam dzielnie walczy z kamieniami. Tutaj w ogóle jeszcze mamy tą studnię chłonną i tu robimy przekop właśnie pod rurą, żeby nic
Jak płyciutko.
już nie uszkodzić. No to już względem tego musiało wyjść, nie? A teraz plan. Jesteśmy, jak to jest? Tak jesteśmy. Tak jesteśmy. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie mam kciuk. Tak to wygląda. Czyli tu są skrzynki. Od skrzynek teraz lecimy tam i jedna czerwona właśnie jest wykopana tam. Teraz jesteśmy na rozwidleniu, gdzie idą kolejne 4 sekcje, więc idziemy teraz w tą stronę. To co? Timelapsik jakiś i lecimy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all.
O, powiem wam rzeźko. Kolejny dzień mamy. Wczoraj działaliśmy w sumie 3 godzinki, no i zrobiło się tam już ciemno, więc odpuściliśmy, ale powiem wam, że mamy tak naprawdę no, prawie połowę wykopaną. To się tak wydaje na planie, ale nie ma tego jakoś tam, nie ma tego jakoś dużo. Tutaj na przykład z tej głównej linii idzie, zrobimy dwa rowki, dwie rajki i po 3 rury wsadzimy, więc no więc jakoś te metry uciekają. Około 150 metrów wczoraj wykopaliśmy na, może troszeczkę mniej, przez 3 godziny, no to można policzyć tam spokojnie te 40 metrów bieżących na godzinkę, jakbyście chcieli to robić. W ogóle nie wiem, czy mówiłem, całe nawodnienie i cały plan mamy od firmy Drop Plant i powiem wam, że dostaliśmy też takie szczegółowe filmiki specjalnie nagrane dla nas, jeżeli chodzi o montaż i tak dalej, i tak dalej, więc petarda, jakby tak każdy podchodził do tematu, to by było świetnie. A teraz jeszcze słów kilka odnośnie koparki łańcuchowej. Zobaczcie, już ją wam wcześniej pokazywałem, a w ogóle co się stało? Musieliśmy zrobić na krótko, bo pękła manetka gazu. No niestety, nie wiem, dlaczego tak się stało, ale trzeba będzie za to zapłacić. No nic, w każdym razie, jeżeli będziecie mieli możliwość, to już teraz tak z doświadczenia mogę wam powiedzieć, to wypożyczajcie koparkę łańcuchową z napędem, czyli nie taką manualną tak naprawdę, bo ona w momencie, kiedy się włącza, to tylko ten łańcuch zasuwa, a całą resztę, całą pracę musicie wykonać niestety wy. No my takiej możliwości nie mieliśmy, bo najbliższa taka koparka była w Gdyni, więc no nie będziemy jeździć do Gdyni, bo to bez sensu, kawał drogi. O tam koszty to nawet nie chodzi, no bo ta 250, tam było chyba 350 czy jakoś tak. No ale <laughs> generalnie powiem wam, nie jest łatwo. U nas no ziemia jest jaka jest, jest dosyć twardo, tam gdzieś jakieś korzenie, coś tego, jak ktoś ma ładny dywan i nasypane ziemię, to nie ma problemu, bo idzie spoko, ale jeżeli chodzi o takie jakieś cięższe tereny, to fajnie by było, żeby było właśnie, żeby był ten napęd i wtedy tu macie takie właśnie wajchy, majstry mieli chyba taką, no na pewno mieli. I ona wtedy regulujecie sobie, ten miecz idzie góra-dół, dodatkowo jest napęd przód i tył, więc wtedy to jest bajka, bo po prostu sobie jedziecie, trzymacie tylko i sterujecie, a ona wszystko ciągnie. No tutaj niestety trzeba użyć siły mięśni i dzisiaj powiem wam, nie jest kolorowo, wszystko mnie boli, no ale trzeba to zrobić. Plan jest dzisiaj taki, że do 14, do 15 musimy oddać maszynę, więc trzeba to pocisnąć wszystko, żeby no nie płacić dodatkowej kasy za kolejną dobę, tym bardziej, Że no pewnie trochę będzie skasowane za tą manetkę gazu, nie? Tutaj mamy już wykopane, nie wiem, czy to pokazywałem, tu mamy już wykopane, przygotowane, gdzie idzie ta studnia, więc sobie polecimy takim delikatnym łuczkiem. Tutaj zrobimy sobie, przepuścimy rury pod. No jak są jakieś przeszkody, to trzeba sobie radzić i całe te skrzynie będą zaczynały się tutaj w tym miejscu. W ogóle nie wiem, muszę pomyśleć ze studnią, bo teraz w okresie takiej suszy od około miesiąca spadł poziom wody, no jest to z 20 cm wody, nie? Także muszę coś pokombinować z tą studnią. Nie wiem, czy będę ją pogłębiał, czy jak to będzie wyglądało. No generalnie system będzie taki, że woda będzie pociągnięta jeszcze tak jakby z domu, będzie szło ziemią, będzie specjalny elektrozawór, który będzie dopełniał nam wodę do studni i wtedy ze studni pompa będzie pobierała wodę, przechodziła przez cały system sekcji i będzie szła woda na ogród. No tu jest generalnie problem, no z tą wodą to nie jest za kolorowo, no ale trzeba sobie jakoś poradzić. Skoro już zrobiliśmy tą studnię, no to zrobimy chyba ten system, a jak to nie wypali, chociaż zobaczymy, jak to będzie działało. Nie mam pojęcia, nigdy nie miałem styczności z czymś takim. Tyle jeżeli chodzi o maszynę, tak jak mówię, jeżeli macie taką możliwość, to z napędem, a jeżeli nie, no to trochę się pomęczycie i przynajmniej trening sobie zrobicie. Czyli co? Plan jest taki, że odpalamy maszynę. A, bo jeszcze sobie robimy rowki pod ogrodzenie, co ja mówię, przewody, bo będzie oświetlenie ogrodu. Wymyśliliśmy sobie to tak, że będą oświetlone brzuski, plus jeszcze będą tam w rogu na tarasie będą jakieś lampki, plus tam na rabacie i tutaj te brzozy też będą oświetlone. Więc tak to sobie zrobimy. Wszystko będzie zaczynało się tutaj w tym miejscu, bo w tym miejscu będzie stała altana. I tu będzie przeciągnięty jeszcze przewód, mamy. On jest na klik w domu i stąd będzie się rozchodziło dalej. Dobra, tyle teorii, odpalamy maszynę i jedziemy dalej. A tutaj mam drugą maszynę już taką ręczną w postaci młodszego brata. <laughs> Gdzie poszedł młodszy brat? Poszedł gdzieś. Będzie już robił tata przygotowanie już pod te skrzynie, pod elektrozawory, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, lecimy.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off.
Ja wam powiem, że to jest jakiś hit i nazwa kanału jest adekwatna. Maszyny już nie ma. Oddaliśmy. I nie jest też skończone. Nie skończyliśmy tutaj głównego. Tam jest jeszcze jeden zraszacz. I przodu. Nie ma tego dużo, ale to jest pewnie ze 30 metrów bieżących kopania. A maszynę musieliśmy oddać nie dlatego, że się skończył czas, ale dlatego, że pękł łańcuch. Także fajnie. To teraz trzeba kopać ręcznie. Dobra, zobaczcie, ręcznie ogarnięta ta strona. Hop, tutaj. I musieliśmy dokopać jeszcze tutaj te małe, plus poszerzyć tutaj skrzynię, bo musi się tutaj wszystko po prostu zmieścić. No, także chciałbym wam powiedzieć coś pozytywnego, ale nie mamy już siły. Jeszcze 3 rajki takie zostały tam po, nie wiem, 10 metrów. Trzeba to przekopać na drugiej stronie. Cała reszta jest ogarnięta. Tak to się wszystko prezentuje. Rozładowała mi się wczoraj już kamera i <laughs> powiem wam, że miałem gdzieś już to nagrywanie. No nieważne, mamy kolejny dzień. Humorek wrócił, siły wróciły. W ogóle zobaczcie, to są ręce po wczoraj. No ale co? Tak musi być, nie? Skończyliśmy tak naprawdę kopanie. Tak to wszystko wygląda. Dwie skrzynki rozdzielające. Tutaj jeszcze będzie jedna taka mała skrzyneczka do zaworu, do dolewania wody do studni. Tak się to wszystko prezentuje. Pokopaliśmy to, co musieliśmy. Cały ogród też jest tutaj rozkopany. Prądowe wszystkie Też są na miejscu. No widzicie, tutaj tak naprawdę na środku nie ma tego dużo. No tu jest altana, tak? Więc tu musi być troszeczkę więcej. Tutaj jakiś zraszacz, tutaj coś, prąd i tak dalej. Na końcu tutaj będzie też właśnie to miejsce na ognisko, więc też musiało być trochę więcej udziwnień i tak samo tutaj rabata. Także generalnie nie ma tego dużo, ale no nakopali, znaczy nie ma tego dużo. No 1800 metrów trawy, więc tych metrów rowków wyszło mnóstwo, ale generalnie nie jest to jakoś tak bardzo rozkopane. No ten przód też tutaj tak wygląda. Tych zraszaczy tutaj musi być trochę więcej, one są o mniejszym promieniu, więc tak to się wszystko prezentuje. Tam jeszcze trzeba dokończyć, ale to jak będą siły. Dobra, a teraz co? Zabieramy się w takim razie, brudna robota skończona, zabieramy się za nawodnienie, za zraszacze, za rury, za podłączenie, ale to już zapraszam do kolejnego odcinka.